W tym roku realizowaliśmy projekt y, Obraza i Słowa. Kaszëbskô w wiérztach, òpowiadaniach, reportażach i malenkach. Do współpracy zaprosiliśmy Alicję Serkowską, artystkę ludową, która znana jest głównie z malarstwa na szkle. Namalowała dla nas cztery obrazy na szkle oraz sześć obrazów na płótnie. Przedstawiają najciekawsze i najważniejsze miejsca w gminie Wejherowo i gminie Gniewino. Na podstawie tych obrazów pisarze kaszubscy i poeci, właściwie jeden poeta, Tomasz Fopke, napisał wiersze. Następnie pisarze kaszubscy tacy jak Krystyna Lewna, Adam Hebel, Roman Drzeżdżon, Stanisław Janke i wielu innych napisało opowiadania. Zadaniem pisarzy była inspiracja obrazami. Nie mieli opisywać dzieła, tylko mieli się delikatnie zainspirować danym obrazem. Do tego powstały też reportaże, których autorem jest Dariusz Majkowski. Współpracował też razem z Dariuszem Majkowskim Łukasz Zoldkowski. Prezentowane są tutaj takie miejsca jak Jezioro Żarnowieckie, Jezioro Borowo w gminie Wejherowo, stolemy, figury stolemy, które można zobaczyć w gminie Gniewino. Miejscowość Nadole, bardzo ciekawa miejscowość i bardzo ważna dla tej gminy. Poznamy tutaj też elektrownię wodną w Bolszewie oraz y, oczywiście takie miejsca jak Piaśnica oraz Strzebielinek.